Sprawa, panie doktorze, bezpieczeństwa państwa. Czy można użyć takich wielkich słów w tym wypadku?
Zdecydowanie, zdecydowanie, niestety można i należy. To było dosyć śmieszne, można było, tak jak pan powiedział, bawić się memami w internecie, kiedy to była kwestia, czy wyniki zostaną podane we wtorek czy w czwartek.
Do wczoraj.
Natomiast dzisiaj kwestia, i to jest oczywiste już i niepodlegające dyskusji w świetle tego, co wiemy, dzisiaj kwestia jest nie kiedy wyniki zostaną policzone, tylko kwestia jest taka, że wszystkie wyniki obecne w internecie, w systemie elektronicznym Państwowej Komisji Wyborczej są niewiarygodne.
Na jakiej podstawie pan to twierdzi?
Okazuje się, i to późno w nocy zaczęli internauci ujawniać, którzy przećwiczyli ten system, a dzisiaj jest to już zweryfikowane, że każdy średnio rozgarnięty student informatyki, być może średnio rozgarnięty licealista, pasjonat, jest w stanie wejść na tak zwany kalkulator wyborczy, czyli tę część systemu, która jest zainstalowana w komisjach w terenie, dokonać tam dowolnych zmian w protokołach, przesłać te protokoły na serwer Centralnej Komisji Wyborczej i ten serwer tego nie odrzuci, przyjmie to do systemu. To oznacza, że można robić rzeczy takie, i ja mówię o rzeczach, które dzisiaj testowo różni moi zaprzyjaźnieni fachowcy, których pytałem o ten system, ludzie pracujący dla państwa w sferze bezpieczeństwa, ale też pracujący komercyjnie.
Możliwość manipulowania wynikami, mówiąc wprost.
Oni testowo zrobili dzisiaj takie eksperymenty, jak na przykład dodanie jakiemuś kandydatowi na radnego 10 głosów, potem odjęcie. System to przyjmuje. Jeden z moich znajomych zrobił coś takiego, że dopisał swojego szefa jako kandydata na burmistrza dzisiaj i wstawił go do drugiej tury.
To, co pan mówi, jest szokujące, to za małe słowo.
Zgadzam się, bo tu mamy do czynienia po pierwsze z sytuacją, tak jak mówię, całkowitej niewiarygodności tego systemu i elektronicznych danych dotyczących tych wyborów. Tutaj jedynym rozwiązaniem w tej chwili, jeżeli nie mamy tych wyborów unieważnić w całości, bo to jest też jakaś perspektywa, to jest od początku ręczne w oparciu o papierowe protokoły przeliczenie wszystkich wyników. Podkreślam, nie tylko tych, którymi pasjonują się dzisiaj w większości członkowie Państwowej Komisji Wyborczej, a więc nie tych sejmikowych. Wszystkich, także tych do rad miast, tych na prezydentów i burmistrzów, które już uznaliśmy wczoraj, dzisiaj za pewne. One nie są pewne, one są całkowicie niewiarygodne w tej sytuacji. Ale co gorsza, jeżeli ten system PKW mógł zostać zbudowany w tak, przepraszam za mocne słowo, idiotyczny sposób, całkowicie nieprofesjonalny, bez zabezpieczeń,
Na 3 miesiące przed jedna firma, 500 000 złotych.
500 000 złotych
Przypomnijmy ten, który też był wyśmiewany, system dla
dla bezdomnych, tak, Ministerstwa Pracy.
bezdomnych ZUS-u kosztował kilka, Ministerstwa Pracy kosztował kilkadziesiąt milionów złotych.
Tak, no więc tu jakaś zupełna aberracja i państwo, które nie potrafi sensownie zarządzać swoimi obowiązkami, zajmuje się tym, co zupełnie nieistotne, jak widać. Natomiast tam, gdzie państwo powinno być sprawne i gdzie to ono powinno brać za siebie odpowiedzialność, okazuje się, że usiłuje jakimś tanim kosztem, amatorską firemką, to zresztą anegdota warta opowiedzenia. Internauci odczytali z tego systemu nie tylko możliwości manipulowania, odczytali kto co kiedy przy nim robił.
I znaleźli tam z imienia i nazwiska, to można znaleźć w internecie, osoby, które poszczególne czynności wykonywały, na przykład pewną panią Agnieszkę, która jak się okazało pierwszy raz w życiu zajmowała się programowaniem, bo zawodowo zajmuje się stawianiem stron internetowych, etc. Więc za tanie pieniądze zlecono tę robotę amatorom. Ktoś po stronie państwa za to odpowiada, ale jeżeli to stało się w PKW, to oznacza, że każdy system informatyczny państwa dzisiaj jest podejrzany.
No właśnie, co dalej? Kto powinien... No NIK zapowiedział, nie tyle zapowiedział, NIK już kontroluje Krajowe Biuro Wyborcze.
Trzeba by je wszystkie sprawdzić od początku.
Prezes Prawa i Sprawiedliwości, o dziwo partii, która według sondaży i według tych wstępnych, powiedzmy, wstępnych wyników wygrała te wybory, chce oddać sprawę do prokuratury.
Moim zdaniem Najwyższa Izba Kontroli, prokuratura, także Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego przede wszystkim ma tutaj ogromną rolę do odegrania.
Co powinni zrobić teraz sędziowie z Państwowej Komisji Wyborczej? Zapowiadają dzisiaj wieczorem konferencję.
Jedyne, co wyobrażam sobie w tej chwili ma do zrobienia Państwowa Komisja Wyborcza, to zarządzenie od początku przeliczenia w oparciu o papierowe protokoły wszystkich zebranych wyników od szczebla najniższego, od gmin, powiatów poprzez sejmiki.
No to jest też ciekawe, dlatego że dzisiaj, więc właśnie, dzisiaj PKW mówi, że głosy są liczone ręcznie, z drugiej strony system zaczyna działać.
Część komisji zresztą już to robi.
Z naszych informacji, proszę Państwa, wynika, że na poziomie powiatów w naszym województwie ten system jeszcze jest niedrożny.
Przy czym powiedzmy, to już jest
Część komisji liczy ręcznie, część komisji nie liczy ręcznie.
to, czy on jest drożny, to jest najmniej istotne w tej sytuacji, powiedzmy sobie szczerze.
No właśnie tutaj skupienie, jakby cała sprawa była na tym, czy możemy się logować, czy nie.
To na tym, żeby można było przesyłać protokoły, tak.
Natomiast pytanie...
Natomiast w sytuacji, kiedy okazało się, że logować może się każdy, pan redaktor, ja i większość naszych telewidzów, którzy potrafią to ogarnąć od strony informatycznej.
Oczywiście to wisi, drodzy Państwo, w internecie, mówiąc kolokwialnie, rzeczywiście ten program Kalkulator 1 wisi w internecie.
I każdy z nas, tak, i każdy z nas może do niego wejść, znaleźć sobie dowolny powiat, znaleźć sobie w nim dowolny protokół, nanieść na nim dowolne poprawki i wysłać ten protokół na serwery Państwowej Komisji Wyborczej. Wiele osób zresztą to już robi, więc ten system nie będzie długo działał, bo on się prawdopodobnie zawiesi wskutek przeciążenia, jak można się domyślać w tej sytuacji.
Będą wybory powtórzone, czy głosy liczone?
No
Czy nie będzie sprawy? Zapytam też wprost.
znaczy długie milczenie organów państwa, bo to, o czym my w tej chwili mówimy, jest w wielu środowiskach, a dzisiaj już powszechnie znane od kilkunastu godzin. Ta informacja owszem narasta, ale pierwsze wpisy w internecie na ten temat od niezależnych badaczy problemu pojawiły się kilkanaście godzin temu.
No medialnie to też nie istnieje.
Medialnie to nie istnieje, ważni politycy nie zabierają głosu, więc ja podejrzewam, że tu może istnieć chęć przyklepania, zamiecenia sprawy pod dywan. To się nie uda z dwóch powodów. No po pierwsze nie odpuszczą partie opozycyjne, przynajmniej ich część. Po drugie, no nie odpuści ten milion czy 2 miliony młodych ludzi, którzy znają się na informatyce na tyle, że rozumieją problem. No oni nie będą tych wyborów traktowali, ich wyników, władz wybranych w tych wyborach jako legalnych, jeżeli tego się nie posprząta. Metodą posprzątania jedyną, jaką ja sobie w tej chwili wyobrażam, jest, powtarzam, ręczne przeliczenie papierowych protokołów od początku.
Powiedział dr Witold Sokała, politolog Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Dziękuję panie.